Witajcie. Dzisiaj u mnie na kanale Inżynier Kris pokazuję, jak usmażyć taką kostkę rybną mrożoną, bo wiem, że niektórzy na przykład nie wiedzą albo nie kupują takiej ryby w kostce, bo nie wiedzą, jak to zrobić, bo to się rozpadnie. Także są tutaj pewne zasady, które trzeba przestrzegać, żeby ona się tutaj nie rozpadła, ta kostka, no bo wiadomo, że w tej kostce są takie jakby kawałki ryby sprasowane i zamrożone. Oczywiście w tym pełnym filmie mówię dokładnie, co i jak trzeba zrobić, żeby ta rybka nam się tutaj fajnie usmażyła. Także zachęcam Was do obejrzenia pełnego filmu. Link oczywiście do pełnego filmu zostawię Wam u dołu tego shorta. Także zapraszam Was do obejrzenia pełnego filmu. Tutaj widzicie tylko taki szybki skrót tego filmu. Oczywiście jeżeli się Wam taki krótki filmik podobał, zostawcie łapki w górę, oczywiście komentujcie film. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam Was do subskrypcji. I oczywiście życzę Wam smacznego. To dzisiaj na tyle. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!